Powstanie Warszawskie było arcypolskim powstaniem. Było arcypolskim powstaniem, bo my tacy jesteśmy, że nawet w warunkach niemieckiego okrucieństwa i barbarzyństwa gotowi byliśmy do zrywu militarnego, wojskowego, do zrywu społecznego, gotowi byliśmy do głębokich poświęceń, do oddania swojego życia za to, aby Polska była wolna i niepodległa. Ta tragedia naszej stolicy Warszawy rozpoczęła się przecież nie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, nie w roku czterdziestym trzecim, ale już od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Warszawa była regularnie niszczona, bombardowana. Mieszkanki i mieszkańcy Warszawy, Polacy w całej okupowanej Polsce byli mordowani. Każdego dnia w Polsce dochodziło do piętnastu masakr. I na cywilach, i na wojskowych. Więc to, co wydarzyło się pierwszego sierpnia roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, było jasnym głosem i wyrazem wspaniałych obywateli państwa polskiego, wówczas podziemnego, i było krzykiem o wolność, niepodległość i podmiotowość.